Siemanko, siemanko, z tej strony oczywiście Świątek Ty, a dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Ze mną jest mój kolega Igor i dzisiaj zrobimy starcie na walka z bossem <laughs> na showdownie z moim przyjacielem na Dynamike'u i Colcie, a więc zaczynajmy. No dobrze, my już jesteśmy. Fuck, Nita. Uwaga, rzucam ulta. Ratuję cię już, Colt. Igor, już cię ratuję. No i będę próbował. Uwaga, lecę. Lecimy, lecimy na niego. Igor, masz bardzo słabą sytuację. Za tobą właśnie była Nita. No, za mną też jest akurat Nita i to ta sama. Okej, jest Pam i robot, któremu rzucę oczywiście bombeczkę pod nogi. I jest tam. Kurczę, no niestety nam się nie udało. Minus trzy pucharki. No ale cóż, zdarza się i tak. No dobrze, my już jesteśmy w kolejnej rundce, w której ja wziąłem Dynamike'a, a Igor wziął Bibi. Niestety ja Bibi nie posiadam, z czego się smucę. Dobra, dobra, ciśniemy Nitę. Tam jest X D w ogóle Bu. No i jeszcze Brock. Tam jest Bu i Brock. Okej, jest już showdown. Bu. No i wygraliśmy. Cieszę się z tego powodu niezmiernie. A, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy powiedzieć. Subskrybujcie i lajkujcie kanał. Oczywiście też zadzwoneczkujcie go. A teraz my przechodzimy do kolejnej walki. Ja już jestem w bitewce ym, z botami. Nic się nie dzieje. Okej, standard, że musi tam być Bo.
Dobra, Shelly. Grzeczna Shelly. No niestety, a więc widzimy się, jak już się zrespię. Ja już się zrespiłem. A teraz możemy już przechodzić do bitwy, w której będę pewnie tylko sprawdzał krzaki. Kto wie, czy w jednym z krzaków nie czai się El Primo albo jak tam Dynamike. Mm, tam widzę oczywiście Dynamike'a. No niestety nam się nie udało. Ale szło nam dobrze. Nie wyszło, ale szło nam dobrze. A więc teraz walka z bossem, czyli złom. My już jesteśmy na walce z bossem, gdzie jest Carl, Colt i Dynamike. Jeśli ktoś wie, to proszę mi powiedzieć, czy Carl jest robotem. Bo mi się wydaje, że chyba tak. Takim robocikiem kopiącym. Ja będę chodził. On jest też strasznie szybki. Co się nie jest dobrą oznaką.
Nie no, jeszcze jego brakowało. Jeszcze to, że idzie do mnie boss. Okej. No dobrze, nam się nie udało, ale nic się nie dzieje. Nowe wydarzenie? Gem Grab. Jakie to smutne. Okej. Przecena na bilety. Darmowe dwa bileciki. I epic. Może to być Bibi albo Pam. Są dwie możliwości. Bibi albo Pam. Bo to jest epic, tak? No właśnie. My już jesteśmy w walce. Nie, gościu, spierdalaj. Spierdalaj, głupia mendo. Głupie co to, spierdalaj. Robimy tak, ładujemy sobie ulty i yy, ja, ja już mam ulta, to ja mogę już atakować tylko zwykłymi pociskami, chyba że będę w niebezpieczeństwie albo ktoś z was. Spoko? Nie. Colt był w niebezpieczeństwie i już nie ma Colta. Ja mówię, Colt był w niebezpieczeństwie, już nie ma Colta. My już jesteśmy.
W walce z naszym złym bossem. Wiadomo, że ten boss jest zły. Prawda? No cóż, nie tym razem. A teraz do następnego odcinka. Do zobaczenia i narcia!